Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, Jungo. Jest, dzisiaj ze mną będzie Skynet i on o tym nie wie, ale za każdego fraga płacę mu dziesięć złotych. E, więc widzowie, cii, dowie się pod koniec filmu, ile zdobył, ile wygrał. Zagramy około z pięć sześć rundek i on o tym nie wie. On myśli, że nagrywamy zwykły odcinek jakiś tam, bo mamy daily. Więc zaczynamy i przechodzimy do filmu. Siema, siemaneczko, z tej strony ja, Jungo, ze mną jest Sk- Skynet. Skynet?
Siema!
No. Yy, I dzisiaj nagrywamy odcinek z rankedów.
Dobra, łatwo. O, typ.
Poczekaj, sekunda. Lecę.
Nie!
Uciekam, dobra.
On ma minus sto!
Uciekam, uciekam, o właśnie.
Ale z mojej nie...
Dobrze.
To, to dwa versus dwa. E, w sensie dwa, no dwa versus dwa.
Ja nie mam żadnego shotguna sobie.
R P G.
Uciekaj.
R P G.
Stój się.
Ja nie mam tyle maców, Nikodem, chcesz, żebym to wiedział.
Poczekaj, a ja... Poczekaj, chodź, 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 dam ci.
Zbieram.
Trzymaj. Mam dwieście.
Dobra, za późno.
trzysta mam.
Do, do lasu, do lasu. Nie, nie mów, że poszedłeś.
Minus sto! Minus sto chłop ma, umiera! Zdycha od strefy, zdychaj śmieciu. Zdychaj z strefy.
Do sto dwadzieścia.
Dawaj, dawaj.
Leży! Nikodem! Ale łatwo z nimi! O kurde, nie wierzę! Gościu, ja tak...
Dzwoń do niego. Dzwoń do śmiecia.
Ja tak się odpalił. Gościu, dwanaście fragów, ja się tak odpaliłem.
Rank up! O, o. Poczekaj, rank upa mam. Rozwójka, ile procent? Ile procent? pięćdziesiąt siedem.
Ja mam dwadzieścia dwa.
Go, go. Dead. One dead. A, dostałem.
Stuwa, leży.
Dobra, ja się roz, re, rewiveuję.
To jest typ.
Zacząłem mówić to. Ja wiem, bo ty, on mnie zabił.
Nie, zginąłem. A, to ten cię zabił.
Dead.
I ty... <laughs>
Dobra. Po, powiedz mi jaka ranga.
mm.
Dobra, siedemdziesiąt trzy, cztery, pięć procent, siedemdziesiąt pięć procent.
czterdzieści.
Ale jesteśmy na drugim końcu mapy.
Leży.
O śmieciu.
Leży. Zginęła.
Dwójka.
Leży. Bez problemów. Drugi. Krak.
Dead.
Leży. Idzie tu.
No.
Dostał sto. No nie! Reboot.
W końcu sałatkę no i, na, i srebro.
Ludzi na dole, dawaj.
A ja ich pewnie nawet nie wiem, czy to
To boty. Leży.
Nie? Pode mną.
Są dwa boty, słuchaj.
Z botem Hmm.
Zabiłem.
S drugi.
A, tu.
Ja go tu. Tak, nice.
Leży.
Ja lecę do ciebie pewno.
Leży.
Bot.
Leży. Dwa versus dwa! Typa teraz widzę.
Ja też teraz zauważyłem.
I K D wiesz co znaczy dziesięć killi i dwie osoby? Idzie tu. Mam szansę się zrewanżować po raz drugi.
Wiem, wiem.
Tym razem ich zabiję. Obu.
Gram do bota.
Nie, nie, zginąłem! Zginąłem, Nikodem! Nikodem!
Cholera. Teraz mi mówisz, że zginąłeś. Widzowie, to było na tyle. Ja bardzo wam dziękuję. Skynet, dla twojej informacji wygrałeś pięćset pięćdziesiąt złotych. No dobra. Widzowie, to było na tyle. Trzymajcie się.